Top pięć rzeczy, które były w każdym domu w P R L. Ostatnia rzecz to absolutna legenda. Numer pięć. Meblościanka. Stała w każdym pokoju. Ciężka, masywna, zajmowała pół ściany. W środku kryształy na specjalne okazje, porcelana dla gości i obowiązkowa butelka wódki na czarną godzinę. Jak w mieszkaniu nie było meblościanki, to znaczyło, że dopiero rodzina się urządza. Numer cztery. Kryształy. Zestawy mis, wazonów i kieliszków, których nikt nie używał. Stały za szybą i błyszczały tak, że dzieci bały się ich dotknąć. A jak ktoś przypadkiem stłukł kryształ, to w domu była żałoba większa niż po rozerwaniu zeszytu do matematyki. Numer trzy. Dywan na ścianie. Nie tylko na podłodze, na ścianie. Chronił przed zimnem, wygłuszał hałas, a przede wszystkim był ładny. Każdy miał taki sam. Perski, ceglany, ogromny. I do dziś nikt nie wie, dlaczego tak bardzo go kochaliśmy. Numer dwa. Telewizor Rubin albo Neptun. Ogromna skrzynia, która potrzebowała kilku minut, żeby się włączyć. Obraz skakał, dźwięk piszczał, ale nikt nie narzekał. To przy tym telewizorze cała rodzina oglądała Dobranockę, seriale i festiwale z Sopotu. Numer jeden. Cerata na stole. Królowa kuchni, w każdym domu kwiatki, kratka, owoce, każdy wzór istniał. Praktyczna, wieczna, nie do zdarcia. Sprawdzała się przy obiedzie, przy robieniu lekcji i przy lepieniu pierogów. Gdy cerata pojawiała się na stole, wiedziałeś, że dom żyje.